Myślę, że bardzo wiele razy w Biblii możemy przekonać się o tym, że Pan Bóg chce, żebyśmy byli wysłuchani, i o tym, co zrobić, co możemy zrobić, na co mamy wpływ w dzisiejszym kwadransie, kuzysowem. Cześć, dzień dobry. Pozdrowienia, wysyłam Wam bardzo serdeczne i ciepłe ze Skierniewic. U mnie jest po północy, w pół do pierwszej zabieram się za nagranie tego kwadransika, no ale czego się dla was nie robi? No ja przepraszam, że ostatnio brakło jednego odcinka w tygodniu, ale mój pierwszy tydzień po prawie miesiącu poza domem, poza krajem no dał się we znaki, także musiałem wszystko ponadganiać, ponadrabiać no i dopiero wracam do, do formy więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No i dzisiaj w środku nocy nagrywam się, żebyśmy mogli wspólnie przeczytać słowo Boże. Mieliśmy naprawdę fenomenalny czas w Głogowie podczas posługi. Naprawdę słyszeliśmy kolejne przepiękne świadectwa. Pamiętam świadectwo mężczyzny, który od 15 lat nie słyszał na jedno ucho i zaczął słyszeć. Był bardzo wzruszony. Pamiętam, jak postawiliśmy jednego kolegę z tyłu za nim, żeby nie mógł czytać z ruchu warg, ale po prostu em, sprawdzaliśmy to przy zakrytym zdrowym uchu, na ile słyszy, i powtarzał po nim to, to wszystko, co słyszał, a stał już parę ładnych kroków za nim ten mój kolega. Także naprawdę było to piękne. Pamiętam świadectwo dziewczyny młodej, też kobiety. Były chyba dwie osoby, które. Po 8 dziewięciu latach normalnie mogły kucnąć, klęknąć. Jedna kobieta, która miała problemy z kręgosłupem, podczas modlitwy o uzdrowienie usłyszała, jak coś strzeliło, z w jej kręgosłupie i zaczęła normalnie kucać i mogła usiąść na łydkach. Działy się piękne rzeczy. Bogu chwała za to wszystko, co się tam działo, dokonywało. I za to wszystko, że możemy naprawdę być świadkami Pana Jezusa i będziemy się widzieli w tym miesiącu również. Z tego co pamiętam, to będą trzy wyjazdy. 13 będziemy w Warszawie na Senatorskiej od godziny 18.00 modlić się o uzdrowienie, będzie z tego transmisja najprawdopodobniej. Później 17 w Niedzielę w Skierniewicach modlitwa o uzdrowienie u nas w Parafie od godziny 12.00. Zaczynamy Eucharystią, i z tego co pamiętam, 30 września, w mojej rodzinę na zamkniętej konferencji, ja jestem w Lublinie, też będę prowadził blok modlitwy o uzdrowienie. Także taki mamy ambitny plan na wrzesień. No ale co? Sprawdźcie wszystko na rozpalwiar.pl i też na social mediach, a my ruszamy do Słowa Bożego, bo jest późno. Przynajmniej u mnie, i żebyśmy nie stracili tego cennego czasu. Chciałbym, byśmy otworzyli Słowo Boże na Mateusza, Ewangelii według Świętego Mateusza w 18 rozdziale, od 15 do 20 wersetu. To jest dzisiejsza Ewangelia i rozbijemy ją sobie w trakcie na dwie części, bo myślę, że warto ją zrozumieć właśnie też w takim, w takim kontekście, w jakim za chwilę sobie powiemy. Gdy brat twój zgrzeszy, i ci upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeżeli zaś cię nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli tych nie usłucha, doniesz Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co zwiążecie na Ziemi, będzie związane w niebie. A co rozwiążecie na Ziemi, będzie rozwiązane w niebie. I dalej Jezus mówi: Zaprawdę powiadam Wam, jeśli dwaj z Was na Ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Zobaczcie, yy, chciałbym, żebyśmy. Pojrzeli na to słowo w takich dwóch częściach, jak powiedziałem przed chwilą. Pierwszej, która jest tak naprawdę dla mnie wstępem do tego finału, którym kończy Pan Jezus, to, to słowo. Finał brzmi tak: Zaprawdę, powiadam Wam, jeśli, jeśli dwaj z Was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im Ojciec mój, który jest w niebie, gdzie dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Pan Jezus. Chce nas doprowadzić do miejsca, w którym będziemy wiedzieli, że On ma dla nas odpowiedź na naszą modlitwę. Myślę, że to jest bardzo dobry fundament do tego rozważania: że Bóg chce, żebyśmy byli wysłuchiwani. To jest punkt wyjścia. Kiedy się modlisz, potrzebujesz wiedzieć, że Bóg chce Ciebie wysłuchać. Amen. E, jeśli. Idziesz się modlić, i kiedy idziesz się modlić, potrzebujesz mieć taki fundament, na którym budujesz cały ten swój czas modlitwy, że Bóg chce się z Tobą komunikować, że Bóg chce Cię wysłuchać, Bóg chce Cię usłyszeć, i Bóg chce też odpowiedzieć na Twoją modlitwę. To jest coś bardzo ważnego. Bo jeśli idziemy się modlić i mamy podejście, że Bóg nas nie chce wysłuchać, to ta modlitwa jest trochę bez sensu. Jeśli modlimy się tylko po to, żeby coś odklepać, od, odmówić, a nie mamy w sobie tej otwartości na to, że Bóg naprawdę tę modlitwę chce usłyszeć, przyjąć i na nią zareagować, no to pozbawiamy się czegoś, o co tak naprawdę w ogóle w życiu z Bogiem, w życiu wiary chodzi: o relacji z Panem, relacji i takiej um, bliskości, do której on nas zaprasza. Więc potrzebujemy wiedzieć, że Bóg chce nas wysłuchać. I żebyśmy mogli być wysłuchani, On nam dzisiaj mówi parę wskazówek, daje nam kilka wskazówek, aby właśnie tak się mogło stać. I zobaczę, mam takie też ciekawe tutaj wrażenie, moje osobiste wrażenie, od czego Jezus zaczyna? Mówi, gdy brat Twój zgrzeszy, idź i upomnij go w cztery oczy. Mówi o pewnym zachowaniu się względem kogoś, kto przeciw mnie zgrzeszył, kto zachował się jakoś niewłaściwie. I Pan Jezus mówi tutaj, słuchajcie, e, o czym? Mówi o właściwym odniesieniu do relacji z innymi, mówi o właściwym zachowaniu się względem tych, którzy e, zrobili coś przeciwko nam. Innymi słowy, w innym miejscu w Ewangelii znajdziemy wiele, wiele słów, które mówią o przebaczeniu. Tak jakby Pan Jezus chciał nam dzisiaj powiedzieć, i chciałbym nam dzisiaj pokazać, że to w jaki sposób. Reagujesz na tych, którzy cię krzywdzą. To w jaki sposób zachowujesz się względem tych, którzy grzeszą? Jak zachowujesz się względem tych, którzy zachowują się niewłaściwie, również w stosunku do ciebie? To, jakie masz relacje i jak te relacje budujesz i jak w relacjach się zachowujesz, to ma bezpośredni wpływ na to, czy będziesz wysłuchany, czy nie. To jest coś, myślę, mega, mega istotnego, by to zrozumieć, że to nie są dwie yy, niezależne od siebie rzeczywistości. Ktoś może powiedzieć: A co ma wspólnego to, czy ja się z kimś dogadałem, czy nie? Co ma wspólnego to, czy ja teraz z kimś mam dobrą relację, czy złą relację? Co ma wspólnego to, jak odzywam się do ludzi, jak korzystam z mojego języka um, i co się dzieje w moim sercu względem innych ludzi w kontekście tego, czy Bóg mnie ma wysłuchać, czy nie, w kontekście mojego, mojego życia wiary? Pan Jezus mówi, to nie. Przez przypadek bezpośrednio przed mówieniem o wysłuchaniu, bycia wysłuchanym na modlitwie. Zobaczcie, że jest to przestrzeń, na którą powinniśmy się zwrócić uwagę. Jest to przestrzeń, na którą powinniśmy, na powinniśmy pomyśleć i się na niej zatrzymać, bo jeśli w naszym sercu jest chaos i nieporządek, i w relacjach z innymi ludźmi zachowujemy się. Niewłaściwie, albo trzymamy w sobie urazę, albo y, mówimy swoim językiem, cokolwiek nam ślina na język przyniesie, to będzie miało realny wpływ na nasze życie modlitewne. I dopiero, kiedy uporządkujemy tę sferę życia, uporządkujemy nasze relacje z innymi, nie bez powodu Pan Jezus w innym miejscu mówi, jeśli chcesz złożyć swój dar w ofierze, najpierw pójdź i pojednaj się z tym, czy z tymi, którzy mają coś przeciwko tobie. Dopiero wtedy przyjdź i złóż swój dar, ofiaruj swój, swój dar, bo on dopiero wtedy będzie przyjęty. Dopiero wtedy, kiedy zrobimy w tej przestrzeni porządek. Zrobimy to przy pomocy Pana Boga, z Jego łaską, bo są takie relacje i są takie momenty w naszym, w naszym też takim wewnętrznym życiu, gdzie samemu jest nam ciężko wybaczyć, samemu ciężko się z kimś pojednać, samemu ciężko nam stanąć z kimś w szczerości albo nie odgryźć się komuś, nie odpysknąć komuś. Z łaską Bożą jesteśmy w stanie to opanować, jesteśmy w stanie to zrobić. I wtedy, kiedy to nasze życie jest przesiąknięte Bożym słowem. Nasze odruchy są spowodowane tym, o co prosi nas Pan. Mamy oczyszczone przed pole do wejścia w owocne, regularne, systematyczne życie modlitewne, w którym będziemy widzieć też systematyczną odpowiedź Pana Boga na nasze modlitwy. To jest coś myślę mega ważnego i dopiero później czytamy dalej, zaprawdę powiadam wam jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, Jezus mówi, jak ważna jest modlitwa zgodna. Jest tutaj napisane, powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, czyli kiedy pozbędziesz się tej niezgody, kiedy pozbędziesz się tego konfliktu, kiedy pozbędziesz się tego jakiegoś niepoukładania, które, które się pojawiło i zgodnie o coś prosić będziecie, to wszystkiego użyczy wam ojciec mój, który jest w niebie, bo gdzie dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. I chcę wam dzisiaj zaświadczyć o tym, jak wielką siłę ma zgodna modlitwa dwóch albo trzech. Jak wiecie, niedawno byliśmy w Stanach. Pojechaliśmy tam z Irminą, z Marcinem. I były chyba jakoś czytania wtedy o tym o tej zgodnej modlitwie. I powiedziałem im wtedy: słuchajcie, zróbmy taką listę modlitewną i wykorzystajmy te swoje półtora tygodnia, żeby dzień za dniem, dzień po dniu wspólnie się modlić. Właśnie w tych punktach, w tych intencjach, które sobie wypiszemy. I wypisaliśmy je sobie po prostu na telefonie. I, i codziennie wieczorem byliśmy już zdechli, byliśmy zmęczeni, byliśmy już tacy naprawdę bez, bez sił, ale chociaż na te 15 minut jeszcze szliśmy się modlić w tych intencjach, żeby po prostu ze spokojnym sercem iść spać. I wiecie, chcę wam zaświadczyć o tym, jak wróciliśmy, to stwierdziliśmy, że ta modlitwa miała jakiś taki niesamowity wpływ i niesamowitą moc, bo część z tych rzeczy, o które się modliliśmy, tak przyspieszyła, mm, i tak mamy wrażenie, że poszła do przodu po prostu po tych paru dniach modlitwy wspólnej, zgodnej, dwe, we dwóch, albo trzech jest napisane, gdzie dwóch, albo trzech zgromadzi się w imię Twoje. I chcę Wam powiedzieć, że to jest czasami prostsze niż myślimy. Gdzie Pan Jezus nas po prostu zaprasza do wspólnej, systematycznej modlitwy. Jeśli masz w swoim życiu, chcecie do tego zachęcić, jeśli masz w swoim życiu takie intencje, o które chcesz się modlić, znać osobę, z którą jesteś jedno w duchu i zgódźcie się w takiej krótkiej, nawet systematycznej, wspólnej modlitwie, żeby codziennie przynosić Panu te intencje. Wspólnie, gdzie dwóch albo trzech, i chcę Ci powiedzieć, zobaczysz niesamowite rezultaty. Pamiętam, jak jakiś czas temu modliliśmy się też cały tydzień albo dwa tygodnie, o to, żeby Bóg zaczął dawać nam jeszcze więcej namaszczenia wiary, autorytetów w dziedzinie właśnie uzdrowienia, kiedy modlimy się o chorych. I pamiętam jak po tygodniu takiej codziennej modlitwy mieliśmy potężne takie świadectwo w Radomiu uzdrowienia młodej dziewczyny, która miała kilkanaście śrub i metali woperowanych operowanych w swoją nogę i zaczęła normalnie swobodnie funkcjonować. I wiedziałem, że to nie był przypadek. Że to się wydarzyło, bo to było konsekwencją tych, tej zgodnej, uzgodnionej, wspólnej modlitwy, którą podjęliśmy przez, e, przez, przez po prostu tydzień, z tego co pamiętam, tydzień albo tydzień z hakiem, ale było to wierne, codzienne i wspólne. E, tak samo stało się teraz i chcę Was właśnie do tego zachęcić. Jeśli zastanawiasz się, co zrobić, żeby te rzeczy, które masz w sercu, się zadziały, nie zostań jedynie na pragnieniu w sercu. Ale módl się, dobierz jedną albo dwie osoby i niech to słowo, które przeczytaliśmy, po prostu się zadzieje. Więc chcę się z wami teraz pomodlić, aby te rzeczy się zadziały, aby to, o czym dzisiaj mówimy, mimo że u mnie jest już pół do pierwszej, jak pewnie widzicie albo nie widzicie, ja już tutaj ślepnę powoli, ale chcę się pomodlić z wami, żeby, żeby to wszystko wypełniło się, co jest zgodne z Jego wolą. Wystarczy... Naprawdę niewiele. Wystarczy dzisiaj wspólna, uzgodniona, zgodna modlitwa, a zobaczymy naprawdę wielkie rzeczy. Chcę Wam to dzisiaj powiedzieć, bo to mówi Słowo Boże. To ma naprawdę wielką moc. Więc Panie, modlimy się dzisiaj, prosimy Cię o to, byś dał nam swoją łaskę i dał nam teraz taką jasność serca, z kim możemy się modlić o te rzeczy, które włożyłeś do naszego serca. Prosimy Cię, abyśmy zobaczyli owoce tej modlitwy, i byśmy zobaczyli, jak wielkie i wspaniałe rzeczy przygotowałeś dla nas, I byśmy mogli Cię uwielbić przez to, że te intencje, te prośby, które Ci przedstawiamy z wdzięcznym sercem, jak się spełniają, jak się realizują, jak dokonują się Panie na naszych oczach. Chcemy Cię dzisiaj o to prosić, byś tam błogosławił i byś pomógł nam wypełniać Twoje Słowo, które dzisiaj usłyszeliśmy. Duchu Święty, zapraszamy Cię przyjść, zapraszamy Cię zadziałaj i prosimy się dzisiaj, Panie, abyś Ty sam został otoczony chwałą w tym wszystkim, co zadzieje się w naszym życiu jako owoc tej modlitwy wytrwałej, codziennej, wspólnej, uzgodnionej modlitwy. Niech Twoje Słowo będzie Pani dzisiaj w naszym życiu, w naszych sercach i niech się dokona to wszystko, co sam zaplanowałeś w Twoje święte imię modlimy się i prosimy. Amen. Niech tak się stanie, kochani, trzymajcie się mocno, ja idę spać, a wy miejcie piękny dzień ze Słowem Bożym. Piękny dzień z Jezusem, który jest żywy i który jest bliżej niż myślimy. Z Bogiem trzymajcie się mocno.